Witajcie kochani. Słuchajcie, mamy dzisiaj na tapecie taką oto rawkę. Funkiel, nówka z salonu, nieśmigana można powiedzieć. Zrobiła tam raptem parę kilometrów i przyjechała do nas na co? Na zabezpieczenie antykorozyjne woskiem. Będziemy tutaj robić konserwację i tak to jest najlepszy moment, w którym możecie to zrobić dla swojego samochodu. Pokażę Wam w tym filmie, jak to wygląda, z czym to się je, czego używamy, jakimi preparatami robimy takie zabezpieczenie, tak żebyście widzieli, czy warto. Sami ocenicie, czy warto, czy nie warto. Zapraszam. Auto mamy już rozebrane. Ja nie będę Was tu zanudzał rozbieraniem samochodu. Słuchajcie, zobaczcie, to jest funkiel, nówka samochodzik. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. To naprawdę jest nowiutki samochód. Wszystko czyściutkie auto. Jeszcze za wiele nie pojeździło. Tutaj generalnie ona chyba tam z miesiąc temu była odebrana z salonu, także no i tak musimy ją tutaj umyć, bo troszkę już tutaj brudu nazbierała. Ale widać, jak to wygląda, wszystko nowiuteńkie. Jak widzicie, nie ma tu żadnego zabezpieczenia antykorozyjnego. Słuchajcie, spójrzcie sobie, jak to wygląda tutaj. Tutaj nie ma żadnej konserwacji. No zobaczcie, jak to ma przetrwać w polskich warunkach. Tu już jest piasek, więc to będzie gniło u nas. Dostanie soli, to będzie moment. To jest najlepsza chwila, kiedy można zrobić zabezpieczenie antykorozyjne, bo auto jest nowe. Także będzie się to trzymało latami, jak się to zrobi. Zobaczmy sobie, jak wygląda tutaj sytuacja z lakierem, no nie? Tak dla porównania. Dajmy sobie tu. Dajmy sobie tu. O, tam coś grubo było, nie? Dobrze widziałem? A nie, nawet, że nie. No dobra, tak dla porównania damy sobie tu, a damy sobie podwozie teraz. No troszkę to może być mokre, bo już z tamtej strony było myte.
0,40 nic, czysta blacha.
No, to jest normalnie prześwitujące, nie? Tu jest coś grubiej, ale czekaj, bo tutaj nie mogę dobrze. O, tu damy. No, tu coś jest. No, ale pod spodem jak się patrzy, 0,50. Próg. O, nie jest źle. 0,60. 0,60. Także no, to jest ledwo, ledwo psiknięte. Wygląda jak wygląda. To musi korodować. Toyotkę mamy oklejoną, przygotowaną do aplikacji wosku. Auto jest umyte, wysuszone. Także za chwilę będziemy aplikować wosk. Jaki wosk stosujemy? Stosujemy wosk firmy innotec. Jest to bardzo dobry produkt, wysokiej jakości. No niestety nie jest tani, ale naprawdę robi robotę. No my tutaj będziemy robić Przeźroczystym woskiem transparentnym nawet nie będzie widać, że to auto ma na sobie powłokę, konserwację. Będzie to sztosik, że tak powiem. A teraz <clears throat> chodźcie zobaczyć ten samochodzik pod spodem. Chodźcie zobaczyć to autko pod spodem. Autko jest rozebrane, wysuszone. I zobaczcie, jak to wygląda pod spodem. Toż tutaj nie ma normalnie nic, żadnej konserwacji, no nie ma nic, goła blacha, no więc o, tu jest mastyka. Pewnie idealnie, idealnie byłoby na całym takim samochodzie nałożyć tego typu polimery, tak jak tu jest. To by było naprawdę sztosem i na te polimery dopiero dać wosk, aczkolwiek, no cóż, cena byłaby razy kilka. Coś tu jest dziwne, takie maźnięte. I tu coś jest maźnięte. Co to ma na celu? Powiedzcie mi, co to ma na celu? Tu maźnięte, tu maźnięte. No nic, nie wiadomo, o co chodzi. W każdym razie odkręcimy sobie jeszcze te dwie poprzeczki. Tak, te dwie poprzeczki jeszcze sobie tu odkręcimy. Popuścimy sobie te trójkąty od wahaczy tutaj, żeby wszędzie ładnie tam pod spodem dojść. No i będziemy jechać z koksikiem. O, tutaj są polimery. I to jest piękne. Szkoda, że już na przykład na podłużnicy nie ma. Takie miejsca jak kołeczki, widzicie, spójrzcie na to. O, to sobie musimy wszystko powyciągać, żeby tam wjechać. O, z drugiej strony też jest takie, widzicie, to już ja sobie to zawsze na bieżąco odtykam, zatykam i jadę dalej, tak? No. No, widzicie, tutaj jest na przykład taki szkubaniec, trzeba go delikatnie wyjąć i tam do środka pójdzie wosk. Zobaczcie, jakie to w środku tam jest czyściutkie. Spróbuję wam to pokazać. O, widzicie? Nie ma nic. Czyściutkie. Nie ma nic. Żadnego wosku w środku nie ma nic. Słuchajcie, do aplikacji wosku mamy taki oto pistolecik z takimi dwoma sprytnymi wężykami, dosyć długimi. Jeden jest do profili zamkniętych z taką oto końcóweczką, o, a drugi jest do aplikacji wosku na karoserię na podwozie. Generalnie bardzo proste, sprytne. Wszędzie tym dojdziecie. Mamy też pistolet taki swojego autorstwa, żebym tak powiedział. Z taką sprytną końcówką zrobioną, że no chyba aplikuje wosk lepiej niż to. No i dobra, jedziemy sobie miejsce w miejsce.
No i zobaczcie, kochani, wosk mamy zaaplikowany. Praktycznie nie widać, prawda? On się jeszcze teraz szkli, ale on odparuje i jutro nie będzie się szklił, bo to jest świeże. Ale pokażę wam teraz taką ciekawostkę. Bierzemy sobie lampę UV i spójrzcie, co się dzieje. Ten wosk po prostu świeci w UV. I to jest fajne, bo widać, że jest zaaplikowany. Gdyby było gdzieś niedomalowane, spójrzcie, jak tu będzie fajnie widać, o, pod błotnikiem wzdłuż. No. W każdym bądź razie, jak widzicie, można sobie fajnie zrobić kontrolę, czy jest wosk prawidłowo zaaplikowany. Wystarczy sobie poświecić. Wystarczy sobie poświecić i widzimy, wosk ładnie się świeci. Tu jest troszkę niedomalowane. No tak, no to jest normalne, słuchajcie. Tu też jest niedomalowane. W każdym bądź razie zawsze to sprawdzamy. Patrzcie, tu jest w ogóle niedomalowane. Nie wiem, czy to będziecie widzieć. O, tu jest lichutko, lichutko. Także mamy takie miejsca, które musimy popoprawiać. Fajny bajer. Tu jeszcze możemy sobie zobaczyć, jak pięknie świeci ten wosk w ultrafiolecie. Widać, że autko jest całe zawoskowane, włącznie z belkami. Proszę bardzo. Nawet wahacze. Tu jest niezamalowana ta tarcza kotwiczna, to o tym wiem, bo zapomniałem. A tu na pewno, a tu już jest i widać różnicę, tak? Także tu fajnie można sobie przeprowadzić kontrolę, czy oby wszędzie jest wszystko domalowane. No i proszę, z cyklu nas tutaj nie było. Zobaczcie, auto jest już poskładane, wosk ładnie odparował, zrobił się fajny, matowy. Wszystkie obudowy, nieobudowy na miejscu są. Autko wygląda, jakby wyjechało z salonu, poskładane, gotowe do oddania. Wygląda to wszystko pięknie.
Tak jak mówiłem, czy warto zakonserwować samochód zaraz po kupnie? To jest chyba najlepszy moment, najlepsza chwila na to, żeby zakonserwować ten samochód właśnie zaraz po kupieniu. Dlaczego? Po pierwsze, nie ma jeszcze żadnych większych ognisk korozji. Po drugie, auto jest czyste, to też ułatwia sprawę. Po trzecie, jeżeli ta korozja już tam nam wejdzie, to niestety trzeba z nią walczyć. Korozja ma to do siebie, że ona lubi niestety wychodzić. Trzeba naprawdę się przyłożyć, żeby to dobrze usunąć. Na temat dzisiejszej motoryzacji możemy powiedzieć wiele. Wiele dobrego, pewnie jeszcze więcej złego. Mniejsza o to, ale jedno, co trzeba powiedzieć na pewno, to to, że zabezpieczenie antykorozyjne na tych nowych pojazdach nie istnieje praktycznie w ogóle. Jego po prostu nie ma. Polimery w jednym miejscu są, w drugich nie ma. Jeden zgrzew jest zabezpieczony, drugi nie, czego kompletnie nie rozumiem. A to jest ogromny problem w tych samochodach, ponieważ występuje coś takiego jak korozja rdza szwowa, czyli ona się robi na łączeniu blach, na zgrzewach pomiędzy blachami i to jest ogromny problem, bo tego już się nie da usunąć. Więc lepiej zapobiegać, niż później z tym walczyć. Tak niestety są robione dzisiejsze samochody. Konsumpcjonizm, ekologia, rozumiecie, oszczędności. Niestety takie mamy czasy. Moim zdaniem najlepszy moment na zakonserwowanie samochodu to jest właśnie moment, w którym odbieracie samochód z salonu i płacąc jednak za samochód tyle pieniędzy, warto go zabezpieczyć i mieć święty spokój, żeby ten samochód przez lata był wolny od korozji. U nas mamy warunki takie, jakie mamy. Ta konserwacja, którą zobaczyliście na filmie, jest taką konserwacją podstawową. Wiadomo, taka konserwacja premium to już są polimery i tak dalej, więc to jeżeli chodzi o zakres pracy, to różnie to wygląda. Nie jest to też, pamiętajcie, że to nie jest film instruktażowy, jak przebiega taka konserwacja, to jest mniej więcej tylko pokazane, bo to jest tak, tam pewnie zobaczycie, a tu coś nieodkręcone, a tu coś. Pamiętajcie, że ja wchodzę z kamerą gdzieś tam w międzyczasie, tu już jest coś poskładane, ja wchodzę, mówię, czekajcie, ja sobie to dogram, zanim resztę złożycie i tak dalej, więc to nie jest coś, co jest, bo zaraz ktoś napisze, tego nie odkręciłeś, tamtego nie odkręciłeś. To nie jest film instruktażowy, bo ja już się spotkałem z takimi przypadkami, że ktoś coś obejrzy i pisze jakieś głupoty w komentarzach. Myślcie też, kochani, myślcie, po prostu trzeba myśleć. Tak jak mówię, to nie jest film instruktażowy, ale pamiętajcie, że jest to film, który pokazuje mniej więcej, czego używamy, jakich wosków, jakim pistoletem. Gdyby ktoś chciał sobie taką konserwację zrobić sam, widzi, jaki pistolet na przykład do tego użyć, bo to no, ludzie często dzwonią do mnie i się pytają, a jaki pan ma pistolet, a czym to można zrobić. To nie jest żadna tajemnica.
Są do tego odpowiednie preparaty. Jeżeli ktoś ma odpowiednie warunki i zdolności manualne, ja nie widzę przeszkód, żeby sobie ktoś sam to robił. Ja chętnie, chętnie pomogę, udzielę informacji, żaden problem, że tak powiem. Aczkolwiek jeżeli chodzi o konserwację, tak jak mówię, to jest podstawowa konserwacja wykonana woskiem transparentnym. Jeżeli chodzi o polimery, robimy również polimery. Fajna sprawa, kładziemy polimery na całe podwozie i wtedy dopiero na te polimery idą woski. Polimery są naprawdę odporne na kamienie, na uderzenia, bardzo też wyciszają to nadwozie, ale cena jest wysoka. No niestety to nie są tanie rzeczy, taka praca musi kosztować, ale no, samochód jest naprawdę zabezpieczony pięknie przy takim czymś, ale pamiętajcie, już sama konserwacja woskiem naprawdę, uwierzcie mi, robi robotę. Jeżeli tym autem nie jeździcie po lasach, nie wiem, nie przecieracie tego podwozia jakimiś gałęziami, nie wiadomo czym, auto jest normalnie użytkowane, uwierzcie mi, ten samochód będzie służył latami i będzie wolny od korozji. Krótko mówiąc, dbajcie o samochody, pozdrawiam Was ciepło, cześć, idę do domu. Nareszcie, nara.